Routines and indignity of slam life. Let some mercs think they're in charge. That's their weakness. The foolish belief that they're in control. It'll be their downfall.
No, witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku Zagrajmy w Chronicles of Riddick Escape from Butcher Bay. No, jesteśmy już w więzieniu i nasze pierwsze zadanie będzie. No, to jest ten fryzjer, co mieliśmy do niego iść.
Hey, come talk to me for a second, will you? You're Riddick, right?
Tak.
Well, there's a guy named Madsen talking like he knows you.
Do Madsona trzeba iść.
He's in the courtyard just by the pit.
Mhm. No to idziemy do niego. I tu mamy misję właśnie, którą musimy wykonać. Fryzjer kazał ci pogadać z Madsonem. Znajdziesz go na dziedzińcu. Courtyard, czyli tędy chyba. No nawet możemy swoje ciało.
You know there's no way out of the slam.
Aha, miałem ustawienia graficzne wam pokazać. Bym był zapomniał. No jakość tekstur na maksa, anizotropowe na maksa, cienie modeli na maksa, bo tu suwak w prawo się przesuwa jakość modeli dynamiczna. Tryb graficzny. Rozdzielczość taka jak jest tutaj. Pełny ekran, no. I cieniowanie, no to Pixel Shader 2.0, nie? Smart Shader, jak to się teraz dzisiaj mówi. SM 2.0. To chyba jest Madson. No.
Talking about me? Never wise.
To nie jest mądre gadanie o mnie.
Oh yeah, no, I mean, I heard you were coming. You're going to want a shiv and I can get you one. Check my bunk and you'll find one.
Jakąś broń trzeba załatwić.
It's yours.
Mhm. Do jego celi trzeba iść, tak? A40 i zabierz nóż. Moja jest A34.
Not so crazy.
What, you think he's really got something going?
To jest bieg, oczywiście.
Or
A37, A39 jest A40.
Riddick, Rust bit you up.
O, zasadzka, no jasne. Trzeba blokować ciosy. Tego murzyna muszę najpierw obić. Albo i nie.
Dobra. Polecieli dwóch na raz. Ha, ha, ha.
Madsen set up the ambush. Obviously works for Rust, but he'll turn when I tighten the screws.
Pracuje dla Rusta, ale zdradzi go docisnąć śruby. No, sukinsyn. Idziemy z powrotem do kutasa.
You know if the deal came through?
No właśnie, co on ma do tego, na ten temat do powiedzenia?
Cross me again, and I'll have your life. Talk.
I don't know anything. Not compared to Haley. He's been here for ages. Used to be a guard. <coughs> Let me set things straight. I'll bring that shiv to your cell. Just go there and wait.
A ten się wkurzy, bo jego narzędziami rozporządza ktoś. <laughs> A34, no. Musimy do swojej celi iść i czekać na niego.
I got the shiv you wanted, Riddick.
What in the F you think you're doing, Madsen?
No, Rust.
You digging in without my approval?
To jego musimy pokonać.
You're in my cell.
Sprawa Rusta.
You need a blade, you come to me.
I said, you're in my cell.
No.
What? Wrong. All these cells belong to the Akhelians, including this one. Now you ain't paid me for that shank, so it ain't yours.
Come take it.
You got a hearing problem.
Chodź i sobie weź.
I said everything I see belongs to me.
<laughs> Jakiś ważny jest ten Rust.
See this? It belongs to me.
Jakiś śrubokręt.
Release him, Riddick. Rust is mine, and I will personally bring hell down on you if you don't let him go.
<laughs> Własność musi swoją zabrać. <laughs>
<laughs> I thought you were the big dog, Rust. Maybe he's more your size.
No, zaraz go wpierdzieli.
Yes, sir, Mr. Abbott.
To musiało boleć.
You are messing with the natural order of things, Riddick. And when that happens, well, as you can see, people can get hurt.
Bo majstrował, bo był głupi.
Or worse.
Indeed. And we don't want that.
Speak for yourself.
Mów za siebie. Bunt w bazie 9.
This better not be one of your Akhelian boys.
Wielki orzeł.
Abbott here, responding to cell block 9.
Rust and the Aquila mages pretended to run the show, but everyone knew they fed on crumbs.
<laughs> A ten biedak będzie teraz leżał.
Crumbs that fell from Abbott's table.
Pozbyć się Rusta, blokuje ci drogę do wolności. No właśnie. Fryzjer.
Rust is waiting for you in the Achilles block. He won't stop till you're dead, so you better find a weapon.
Mhm.
Waman can help.
Waman może pomóc. Gdzie on jest? To nie jest Waman, nie? Nie. Jimbo. Łachmaniarz to nie. Tu jest Waman? Molina, nie. Tu? Glirish. Jest Waman.
What are you looking at? Go play with the twins or something. Oh, hey, wait. You're that new guy, right? You wanna do me a favor?
No nie jest, bo musimy mieć broń jakąś, prawda?
Listen, the moment Molina's lockdown expires, I wanna see him dead.
Aha, musimy zabić Molinę.
Dead and killed. That's what I want you to do. You come back to me when he's dead.
Molina, to ten, którego minąłem przed chwilą. Haha. A to ten chyba, tak? No jasne. Nawet muzyki nie mam dynamicznej. Haha. Sukinsyn. Dobra, zabiję go. A czemu ty mnie atakujesz? Co jest, kurde? Porąbało was, czy co? Dobra, walczymy. Kurde, dwa, trzy kwadraty są, no. Kurde, już tylko dwa zostały. Ten mnie atakuje ciągle, kurwa. Zaraz ginę. Sypierdalaj.
No to musimy iść i tak na terytorium Orła. Sami, bez broni. No i tak sobie załatwimy sami broń. Będą tam przestępcy. Tu tędy się idzie. I to będzie cały odcinek.
Okay, let's get him.
Brać go. Yeah. Bunt.
He's here. Riddick is here.
Riddick is here. <laughs> Coś, jakaś tu broń leży? Nic nie leży.
We're gonna kill you.
We'll kill you. <laughs> No chodź tu, skurczysynu. Yeah, finisher był. Haha. Zablokowanie, o kastet, już jest lepiej. Papierosy to ja nie zbieram. Nie ma żadnej stacji, żeby się uleczyć. <clears throat>
Come on, taste this.
Haha, gaśnicą. To ja sobie quick save'a tu zapiszę w razie czego. Bo można to zrobić.
I'm gonna kill you!
Ten ma jakąś broń, jakiś śrubokręt. To będę go prawą ręką bił, bo mam kastet. <laughs> Blokował się. Haha, yeah! <laughs> To nie było niezłe. Złapałem go od tyłu i kurde, finisher.
To będą dalsze części.
And Riddick, you're gonna die.
Coś spierdzielili, coś wybuchło. Z dwoma na raz nie będę walczył. Oczywiście prawym... Oczywiście jak atakujemy lewym przyciskiem myszy i damy lewy kursor, to jest lewa dłoń. Prawy to prawa dłoń. Do góry to jest od dołu cios, a dolny kursor to jest cios od dołu. Takie są kombinacje. Ja robię to lewy przycisk myszy i prawy kursor, bo mam w prawej dłoni ostrze. Więc zadaję większe obrażenia. O, już pokonałem finisherem pierwszego. No właśnie. <laughs> Co tu leżało? Coś leżało? Kosa. To chyba jest lepsze jak ten siw. A. Kolekcja. To chyba będzie ekwipunek, nie? Właśnie. Co my mamy? Nóż więziennego wyrobu uznawany za nielegalny. Jest cichą śmiercionośną bronią przydatną w okolicach patrolowanych przez wielu strażników. Kastet. Przydatna w walce na pięści. Ze stali sposób, by zwiększyć zadawane obrażenia. No to kosa jest chyba lepszą. Widzicie, mamy coś w ręce. O, musimy potwierdzić lewym przyciskiem myszy, tak jak w Half-Life'ie, żeby wybrać broń. No z Rustem będzie nie lada wyzwanie walczyć z nim. To ja sobie zapiszę quick save'em tutaj.
Get ready to die, Riddick.
A mam tylko 2 kwadraty. A miałem 4.
Riddick!
Będę go zacinał właśnie. A, co ty robisz? Bo zaboli cię, jak zginiesz. No, dawaj. Ha, zablokowałem.
Come on, boy. You're gonna die!
O, a, zabiłem go. Ha, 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 ha. O kurwa, dorwał Rusta.
So this is the beast of Butcher Bay, huh?
Bestia Butcher Bay, nie?
Head of the Akhelian gang.
<laughs>
Looks like I need a new rooster. You interested? They respect you now, Riddick.
Czemu nie ma napisów? Co jest?
I can make things easier. Say something. I take that as a no. Saying no to me is not the kind of mistake you want to make.
I'm here!
I got a dead body here.
I'm with you!
Czekajcie, bo muszę sobie... Cholera jasna. Strażnicy są. Muszę schować broń. <laughs> A kastet mogę mieć na wierzchu?
Ain't much to do. He's dead.
Dobra, to myślę, że skończę odcinek. Zobaczę tylko, jaka jest misja tutaj. Rust z głowy. Powinieneś porozmawiać z Halejem, żeby się dowiedzieć, jakie ma informacje. Do Wamana jeszcze bym się przydał pójść. Rozwiązać sprawę, że Molina zginął.
Got things under control.
O, śrubokręt sobie wezmę. Lepszy jest. To jeszcze do tego Wamana pójdę. Czyli oni mnie nie atakują.
Hey, prisoner! Show yourself!
No a tu ominę tego strażnika. Blue Boy. Gdzie ten Waman?
That's close enough.
O, jest stacja zdrowia. O, właśnie, to mi było trzeba. Tyle, ile jest kwadratów dostępnych w stacji, to tyle cię uleczę.
Oh, fuck! He's dead!
Kurwa, nie żyje. Ja pierdolę. Do Wamana trzeba iść. Dziwne, że napisów tam nie było, jak zabiłem Rusta. Ha. Coś się spierdzieliło. A przecież napisy są włączone.
Teraz cholera wie, gdzie ten Waman jest. Zabiłem go chyba. Ale on mnie zaatakował. To nawet postaci nie są wyświetlone. I imiona, o, łachmaniarz jest. Czekajcie. Z Halejem. Dobra, myślę, że tu skończę odcinek.
Now you're the rooster, Riddick. It's just a matter of time before Abbott loses control over the Achilles.
O, migają w ogóle napisy postaci.
You killed Rust.
Now Abbott's gonna come after you.
Albo cię dorwie. Byłem właśnie z nim. To co, Waman kurde nie żyje? A chuj z nim. Dobra, skończę na tym odcinek i do zobaczenia w następnym.